Czy chrześcijaństwo jest prawdziwą religią, jedyną religią, czy może są inne i w ogóle ten Pan Bóg różnie wygląda? A dzisiaj o prawdziwości wiary. W uroczystość Wszystkich Świętych czytamy Księgę Apokalipsy, o której święty Jan pisze o ludach i narodach, które ciągną ze wszystkich narodów, ze wszystkich języków. Może się urodzić pytanie, czy chrześcijaństwo jest prawdziwą religią, jedyną religią, czy może są inne i w ogóle ten Pan Bóg różnie wygląda. Zastosuję dowód z dziedziny matematyki, logiki. Nie teologii, nie, nie. Logika udowadnia coś wprost lub tak zwanie dowodem nie wprost. Zastosuję ten drugi sposób. Jeżeli zrobimy założenie, a chyba w każdym wyznawaniu wiary jest takie założenie, że Bóg jest dobrem, źródłem dobra, samą dobrocią, no to znaczy, że dobry Bóg nie posługuje się złymi działaniami. Owszem, diabeł, opozycjonista względem Boga, posługuje się złem, przemocą. Jeżeli chrześcijaństwo jest prawdziwą religią, spójrzmy, co się dzieje wokół chrześcijaństwa. Jak bardzo chrześcijaństwo jest prześladowane. Zło walczy z prawdziwym Bogiem. Zło nie walczy tam, gdzie ten Bóg jest wątpliwy, fałszywy albo go w ogóle nie ma. Zło, diabeł walczy z prawdziwym Bogiem. Jeśli uświadomimy sobie tę straszną rzeczywistość, że co 5 minut na świecie ze względu na wiarę jest mordowany chrześcijanin, to widać skalę nienawiści diabła w stosunku do Boga. Chrześcijaństwo ma Boga prawdziwego w Trójcy jedynego, autentycznego, Stwórcę i Odkupiciela człowieka. I to pokazała nam uroczystość Wszystkich Świętych. A zatem, kochani, witam w klubie tych, którzy wierzą dobrą wiarą. A że jest nas dużo, to pokazała właśnie uroczystość Wszystkich Świętych. A zatem witam wszystkich bardzo serdecznie w gronie ludzi wierzących. Wyznawajmy Boga, który nas odkupił i który czeka na nas tam w górze. Do zobaczenia.